This mini documentary will show you the hidden truth behind the current worldwide pandemic and lockdown.
Ten mini dokument pokaże Ci prawdę o obecnej światowej pandemii i kwarantannie.
A lockdown that will be repeated in the fall of 2020 with millions of real deaths.
Kwarantannie, która powtórzy się jesienią 2020 roku z milionami prawdziwych zgonów.
This is an urgent warning to all the people of the world.
Jest to pilne ostrzeżenie dla wszystkich ludzi na świecie.
Question: what things do the 1918 Spanish flu and the 2020 coronavirus have in common?
Pytanie. Co wspólnego łączy chińską grypę z 1918 roku i koronawirusa z 2020 roku?
Answer: Both have a next-generation wireless communications technology being rolled out.
Odpowiedź. Oba przypadki łączy wdrożenie technologii komunikacji bezprzewodowej nowej generacji.
Both have a worldwide pandemic and a lockdown of people and businesses.
Oba mają ogólnoświatową pandemię oraz kwarantannę ludzi i firm.
And both have the Johns Hopkins University and the Bill Gates family controlling the narrative across all media.
I w tych dwóch sytuacjach zarówno Johns Hopkins University, jak i rodzina Billa Gatesa kontrolują narrację we wszystkich mediach. Zacznijmy tutaj.
Okay, we'll start here.
Podczas przemówienia na Georgetown University dr Anthony Fauci stwierdził w styczniu 2017 roku, że podczas administracji Trumpa wybuchnie niespodziewana epidemia.
During a speech at Georgetown University, Dr. Anthony Fauci stated on January 10th, 2017, that during the Trump administration that there would be a surprise outbreak.
Is that there is no question that there will be a challenge for the coming administration in the arena of infectious diseases, both chronic infectious diseases in the sense of already ongoing disease, and we have certainly a large burden of that, but also there will be a surprise outbreak.
Jest to, nie ma wątpliwości, że nadchodząca administracja w arenie chorób zakaźnych będzie miała wyzwanie, zarówno w sferze przewlekłych chorób zakaźnych, w sensie chorób już trwających i na pewno będzie to dużym obciążeniem, ale także wybuchnie niespodziewana epidemia.
And I Please join me in welcoming Dr.
Dołącz do mnie, proszę.
Fauci.
Powitajmy doktora Fauci.
Thank you. Thank you very much. It's a pleasure to be here with you today.
Dziękuję bardzo. To przyjemność być tutaj dzisiaj z wami. Mówiłem podczas przemówień po obiedzie i przemówień podczas kolacji, ale nigdy nie rozmawiałem z szeregiem ludzi czekających na jedzenie.
I've spoken at after-dinner speeches and intra-dinner speeches, but I've never spoken to a line of people waiting to get their food.
Więc miło być tutaj z wami.
<laughs> So it's nice to have you. Anyway, it's the idea that we are now a few days away from a new administration, I obviously prompted the really extraordinarily very enjoyable, and I'm really pleased I had the opportunity to listen to the panel both of Amy and Ron, and as well as Bill and Dr.
Pomysł, że jesteśmy teraz kilka dni od inauguracji nowej administracji, najwyraźniej spowodował, że było to wyjątkowo bardzo przyjemne i jestem bardzo zadowolony, że mogłem wysłuchać panelu zarówno Amy, Rona, jak i Billa i doktora Jafari, które naprawdę, myślę, przygotowały grunt pod tak wiele rzeczy, z którymi będziemy mieli do czynienia w nadchodzących latach.
Jafari, which really, I think, set the stage for so many of the things that we are going to be dealing with over the coming years.
Biorąc pod uwagę, jak słyszeliście ze wstępu, egzystuję tu od jakiegoś czasu i miałem okazję, przywilej i przyjemność służenia w 5 administracjach.
Given, as you heard from the introduction, that I have been around for a while and have had the opportunity and the privilege and the pleasure of serving in 5 administrations, I thought I would bring that perspective to the topic today, is the issue of pandemic preparedness.
Pomyślałem, że przedstawię dzisiaj tu perspektywę w temacie gotowości na pandemię.
And if there's one message that I want to leave with you today based on my experience, and you'll see that in a moment, is that there is no question that there will be a challenge for the coming administration in the arena of infectious diseases, both chronic infectious diseases in the sense of already ongoing disease, and we have certainly a large burden of that, but also there will be a surprise outbreak.
Jeśli jest jedna wiadomość, którą chcę dziś przekazać Wam na podstawie mojego doświadczenia, a przekonacie się już za chwilę, nie ma wątpliwości, że nadchodząca administracja zmierzy się z wyzwaniem w arenie chorób zakaźnych. Będzie to zarówno w sferze przewlekłych chorób zakaźnych, w sensie chorób już trwających i na pewno będzie to dużym obciążeniem, ale także wybuch niespodziewanej epidemii.
So how did he No, it's because he knows history's biggest cover-up.
Więc skąd on wiedział? To dlatego, że zna największe ukryte historie.
History and the cover-up are repeating itself now.
Historia i tuszowanie jej powtarzają się teraz.
So let's take a look at history and see what it It's the year 1900 and radio has just been invented.
Więc przyjrzyjmy się historii i zobaczymy, czego może nas nauczyć. Jest rok 1900 i właśnie wynaleziono radio.
Wireless radio transmission.
Bezprzewodowa transmisja radiowa była najsłynniejszym wynalazkiem XIX wieku.
It was the most fabulous invention of the 19th century. The public and the popular newspapers regarded it as nothing short of miraculous, and the leading scientists of the day in Europe and America, whose discoveries had made it possible, could not understand how it worked.
Opinia publiczna i popularne gazety uważały to za cudowne odkrycie, a czołowi naukowcy tamtych czasów w Europie i w Ameryce, których odkrycia umożliwiły jego powstanie, nie mogli zrozumieć do końca, jak ono działa.
Wireless in its pioneering days had nothing to do with music or entertainment.
Technologia bezprzewodowa w swoich pionierskich czasach nie miała nic wspólnego z muzyką ani rozrywką.
No speech or music was transmitted.
Ani mowa, ani muzyka nie były transmitowane, ale stukanie, stukanie klawisza telegrafu przekazujące wiadomości, które tajemniczo wędrowały przez eter, było wystarczająco ekscytujące w świecie wciąż w większości używającym konie w zaprzęgu i opalanym węglem.
But the tap, tap, tap of the telegraph key spelling out messages which had traveled mysteriously through the ether was exciting enough in a world still mostly horse-drawn and coal-fired, a world without cinema or motor car in which the telephone was still an expensive luxury.
Świat bez kina i samochodu, w którym telefon był wciąż drogim luksusem, a wielkie miasta takie jak Londyn i Nowy Jork dopiero niedawno krzywiły się na jasność światła elektrycznego.
Great cities like London and New York had only recently winced at the brightness of electric light. The wider world was just learning of the possibilities of wireless telegraphy, as the new invention was called in 1897.
Cały świat dopiero poznał możliwości bezprzewodowej telegrafii, jak nazwano nowy wynalazek w 1897 roku w listopadzie.
In November that year, the very first wireless station was established in the exclusive Royal Needles Hotel on the Isle of Wight, just a short ferry ride off the coast of England.
W tym roku powstała pierwsza stacja bezprzewodowa w ekskluzywnym hotelu Royal Needles na wyspie Isle of Wight, krótki rejs promem u wybrzeży Anglii.
Only just the year before, X-ray photography had been invented.
Dopiero rok wcześniej wynaleziono fotografię rentgenowską.
Biggest breakthroughs that would change the world forever were to come.
Największy przełom, który zmienił świat, miał nadejść niedługo.
And at the same time, an impending pandemic that would cost the lives of 50 million people across the world were on a collision course with each other.
Ale jednocześnie zbliżająca się pandemia, która miała kosztować życie 50 milionów ludzi na całym świecie, były z sobą na kolizyjnym kursie.
Wireless telegraphy in the coming decade would lead inventors such as Nikola Tesla, Guglielmo Marconi, Edison, Hertz, Popov, and Bose to allow for the creation of most of our modern entertainment and communication technologies of today.
Telegrafia bezprzewodowa w nadchodzącym dziesięcioleciu poprowadzi wynalazców takich jak Nikola Tesla, Guglielmo Marconi, Edison, Hertz, Popov i Bose do stworzenia większości dzisiejszych nowoczesnych technologii rozrywkowych i komunikacyjnych.
The first radio voice transmission officially recognized broadcast was in 1906 by Ernest Fisk, in which he broadcast music across the airwaves for the first time.
Oficjalnie uznana pierwsza radiowa transmisja głosowa została nadana w 1906 roku przez Ernesta Fiska, w której nadawał muzykę na falach radiowych po raz pierwszy.
Huge celebrations and excitement as the word traveled around the world, but an unseen invisible enemy was about to show its face.
Wielkie uroczystości i emocje towarzyszyły sławom wędrującym po całym świecie, ale niewidoczny, niewidzialny wróg miał właśnie pokazać swoją twarz.
In the year 1909, the term broadcasting was coined, as radio towers for transmission of radio waves were being constructed around the world.
W 1909 roku wymyślono termin nadawanie, a wieże przekaźnikowe do transmisji fal radiowych zaczęto budować na całym świecie.
Later, radiation towers would be shortened to radio towers, and the term radio would becoming a household name and the desire
Później nazwa wieże radiacyjne została zmieniona na wieże radiowe, a nazwa radio stanie się popularną marką i pragnieniem każdego.
kto usłyszy tą magiczną nową technologię.
Every person hearing of this magical new technology.
W 1913 roku zwołano Międzynarodową Konwencję o Bezpieczeństwie na Morzu i opracowano traktat, który wymagał, aby stacje radiowe na pokładzie statków były obsługiwane przez 24 godziny na dobę, ponieważ wojsko USA i wojska na świecie poczyniły ogromne postępy w korzystaniu z komunikacji radiowej.
In 1913, the International Convention for the Safety at Sea was convened and produced a treaty that required shipboard radio stations to be manned 24 hours a day, as the U.S. military and the militaries of the world had made great advancements in the use of radio communication. And at this point, there was no turning back.
I w tym momencie nie było już odwrotu.
Radio was here and here to stay, if only for the power it offered to the military-industrial complexes of the world.
Radio pojawiło się i już pozostało, choćby ze względu na moc, jaką oferowało ono wojskowym kompleksom przemysłowym na świecie.
In 1916, the first regular broadcasts on 9XM Wisconsin State Weather delivered in Morse code for public consumption as a weather update program.
W 1916 roku pierwsze regularne transmisje w radiu 9XM w stanie Wisconsin zaczęły dostarczać w kodzie Morsa do publicznego użytku programy aktualizujące prognozę pogody.
During the next 2 years, the broadcast radiation tower technology spread like wildfire across the nations.
W ciągu następnych 2 lat technologia wież radiowych rozprzestrzeniła się jak pożar wśród wielu krajów.
Then, in 1918, disaster struck.
Następnie w 1918 roku nastąpiła katastrofa.
A condition was being noticed among the general public, seemed to though it could not be explained.
Wśród społeczeństwa zauważono chorobę, której przyczyny nie można było wyjaśnić.
Headaches, nausea, fever, dizziness, weakness, dry cough, runny nose, and shortness of breath.
Bóle głowy, nudności, gorączka, zawroty głowy, osłabienie, suchy kaszel, katar i duszności.
The symptoms seem to be that of what we call today the flu or coronavirus.
Objawy wydawały się być tym, co nazywamy dzisiaj wirusem grypy lub koronawirusem.
However, in 1918, doctors had little understanding of what it is they were looking at.
Jednak w 1918 roku lekarze nie rozumieli, co to naprawdę jest.
Most of the history written about what was ultimately called the Spanish flu of 1918 was written in hindsight, such as the term influenza virus did not exist until 1931, coined by Ernest William Goodpasture.
Większość historii opisującej to, co ostatecznie później nazwano hiszpańską grypą z 1918 roku, została napisana z perspektywy czasu. Na przykład termin grypa zaistniał dopiero w 1931 roku. Wymyślił ją Ernest William Goodpasture.
In 1912, Goodpasture graduated from the Johns Hopkins School of Medicine with an MD degree.
W 1912 roku Goodpasture ukończył Akademię Medyczną Johna Hopkinsa School of Medicine ze stopniem lekarskim pod kierunkiem Williama Welch i George'a Whipple, a następnie został mianowany stypendystą Fundacji Rockefellera w patologii.
There, under professors William H. Welch and George H. Whipple, he was subsequently appointed a Rockefeller Fellow in Pathology. After graduating Johns Hopkins, he joined the Harvard Medical School.
Po ukończeniu John Hopkins wstąpił do Akademii Medycznej Harvard Medical School.
In 1919, he undertook the pathological study of the then seemingly unknown pandemic engulfing the world with up to 50 million deaths recorded.
W 1919 roku podjął się patologicznego badania nieznanej wówczas na pozór pandemii obejmującej ponad 50 milionów zgonów.
In 1931, the Rockefeller Fellow-funded Dr.
W 1931 roku finansowany przez Rockefellera dr Goodpasture ogłosił, że dokonał przełomu, odtwarzając i identyfikując przyczynę pandemii hiszpańskiej grypy w latach 1918-1920.
Goodpasture announced that he had made the breakthrough in recreating and identifying the underlying cause of the Spanish flu pandemic of 1918 to 1920. This was the moment that concreted the belief by the American public, as well as people around the world, that in fact, an influenza virus had killed 50 million people in the 1918 pandemic.
Był to moment, w którym skonkretyzowano przekonanie amerykańskiej opinii publicznej oraz ludzi na całym świecie, że w rzeczywistości wirus grypy zabił 50 milionów ludzi podczas pandemii w 1918 roku.
John D. Rockefeller and his powerful friends like Frederick Taylor Gates, grandfather to now-known Bill Gates, founder of Microsoft, co-founder of the Johns Hopkins University-sponsored Event 201 that on October 18, 2019, held a live tabletop exercise in New York City simulating a world response to a severe pandemic outbreak, the same influenza strain that was claimed to have killed 50 million in 1918.
John Rockefeller i jego potężni przyjaciele, tacy jak Frederick Taylor Gates, dziadek znanego obecnie Billa Gatesa, założyciela Microsoftu, Współtwórcy sponsorowanego przez Johns Hopkins University wydarzenia 201, które 18 października 2019 roku odbyło się w Nowym Jorku na żywo, symulując ogólnoświatową reakcję na poważny wybuch pandemii tego samego szczepu grypy, który rzekomo zabił 50 milionów ludzi w 1918 roku. Ci sami ludzie, te same organizacje i to samo tuszowanie faktów.
The same people, the same organizations, and the same cover.
Okej, to co możemy zrobić?
Based on a team of investigative journalists' research, what appears to have happened in 1918 to 1920 with the invention of radio is the human body's reaction to the never-before introduction of large-scale radio broadcasting and the overexposure of non-ionized radiation causing radiation poisoning.
W oparciu o zespół dziennikarzy śledczych badających, co się wydarzyło od 1918 do 1920 roku wraz z wynalezieniem radia, a jest to reakcja organizmu ludzkiego na nigdy wcześniej nie wprowadzoną na dużą skalę transmisję radiową i prześwietlenie niejonizowanego promieniowania powodującego zatrucie popromienne.
The symptoms proclaimed by the Johns Hopkins Organization for the coronavirus, aka COVID-19, and the symptoms of long-term low-dose overexposure to non-ionized radio transmission signals are the same and were found to be more likely the cause of the 1918 so-called Spanish flu pandemic.
Objawy ogłoszone przez organizację Johna Hopkinsa dla koronawirusa wywołującego chorobę COVID-19 obejmują objawy długotrwałego narażenia na niskie dawki na niejonizowane sygnały transmisji radiowej. Wyglądają podobnie, jak stwierdzono, do symptomów, które spowodowały tak zwaną hiszpańską pandemię grypy z 1918 roku.
Did they know beforehand that the introduction of air radiation transmission, aka radio transmission, would cause sickness and death?
Czy wiedzieli z góry, że wprowadzenie transmisji promieniowania, czyli transmisji radiowej, spowodowałoby chorobę i śmierć?
Based on the fact of its cover-up for the past 100 years, it appears to be yes.
Na podstawie faktu jej zatuszowania przez ostatnie 100 lat wydaje mi się, że tak. Tak, oni to wiedzieli, ale zrobili to mimo wszystko.
Yes, they knew, but they did it anyway.
Dlaczego?
Why did they do it? Because of the power it gave the military-industrial complex and the power to promote propaganda to control the narrative of events like the Spanish flu and future events on the world stage, as well as great economic power gained by the push and sale of products to the masses by companies owned by guess who?
Zrobili ze względu na siłę, jaką dało to kompleksowi wojskowo-przemysłowemu i siłę pożądanej propagandy, aby kontrolować narrację wydarzeń takich jak hiszpańska grypa i przyszłe wydarzenia na arenie światowej, a także wielką siłę ekonomiczną poprzez uzyskiwanie zysków i sprzedaży produktów masom produkujących przez firmy należące, zgadnijcie do kogo?
Them.
Do nich.
Now 100 years later, and history seems to be repeating itself.
100 lat później historia zdaje się powtarzać.
The looming pandemic of the same claimed virus, just a novel or new version.
Ponura pandemia tego samego wirusa, nazwanego Novel lub nową wersją.
A new type of radio transmission, 5G, being rolled out worldwide, claimed the death in excess of 100,000 already at the time of this recording.
Nowy typ transmisji radiowej 5G jest wprowadzany na całym świecie, odpowiedzialny za śmierć ponad 100 tysięcy ludzi już w momencie tego nagrania.
Drills or exercises predicting the pandemic by the same organization, Johns Hopkins, and the Gates family involved in the cover-up of the last one, all financed once again by the same Rockefeller Foundation.
Próbne alarmy lub ćwiczenia przewidujące pandemię tej samej organizacji John Hopkins i rodzina Gatesów zaangażowani są w zatuszowanie ostatniej pandemii. Finansowana ponownie przez tą samą fundację Rockefellera, gdyby nieprzerwane badania i zaangażowanie w poszukiwaniu prawdy leżącej u podstawy promieniowania technologii transmisji radiowych i jego połączenie z pandemią hiszpańską z 1918 roku, upiekłoby im się.
If it were not for the nonstop research and dedication to seeking the truth behind radiation transmission aka radio, and its connection to the 1918 claimed pandemic, they would have gotten away with it.
Now it's the claim hide and propagandize the 2020 China virus, aka
Teraz podkreślmy grę i propagandę wirusa chińskiego w 2020 roku, czyli niewidzialnego wroga, i ogromnej modernizacji ponad 10 milionów grupowych nadajników wież transmisyjnych promieniowania 5G, od których nie będzie ucieczki.
and a massive upgrade of over 10 million small cell cluster-style 5G radiation transmission towers, of which there will be no escape. And people are already losing their lives in areas like Wuhan, New York City, Italy, and other locations where small cell cluster 5G towers have already been rolled out and tested.
Ludzie już tracą życie w obszarach takich jak Wuhan, Nowy Jork, Włochy i innych miejscach, gdzie także zostały zbudowane i przetestowane skupiska małych klastrowych wież 5G.
Will they get away with the 65 million deaths predicted by the Johns Hopkins Event 201 exercise held on October 18, 2019 in New York City just 90 days prior to the Wuhan claimed outbreak?
Czy uda im się przemycić 65 milionów zgonów przewidywanym przez John Hopkins w ćwiczeniach Event 201 odbytych 18 października 2019 roku w Nowym Jorku na 90 dni przed wybuchem epidemii w Wuhan?
Fact, Wuhan was the first city in the world to have 100% small cell cluster 5G coverage for the entire city, announced completed in December 2019.
Fakt. Wuhan był pierwszym miastem na świecie, które ukończyło w 100% instalowanie sieci 5G dla całego miasta, które ogłoszono jako ukończone w grudniu 2019 roku.
China was also the first nation to require by law that 100% of its citizens be fully immunized by when?
Chiny były również pierwszym narodem wymagającym przez prawo, aby 100% jej obywateli zostało w pełni zaszczepionych.
You guessed it, December 1st, 2019.
Do kiedy? Zgadłeś. 1 grudnia 2019 roku.
Will they successfully blame it on the new version of the same virus, aka flu, claimed to be discovered and used by Dr.
Czy uda im się zrzucić winę na nową wersję tego samego wirusa nazwanego grypą, rzekomo odkrytego i wykorzystanego przez doktora Goodpasture, który był tylko pracownikiem i odbiorcą funduszy Rockefellera, do zatuszowania szybko zbliżających się 65 milionów zgonów na całym świecie od dzisiaj do 2022 roku?
Goodpasture, who was on their payroll and a Rockefeller fellow grant fundee, cover up the long impending 65 million deaths around the world from now and 2022?
Czy im się to uda?
Will they get away with it?
To zależy od ciebie.
Well, that is going to be up to you.
Organizator tych rewelacji i dociekania się prawdy prosi o pomoc w promowaniu tej pilnej i historycznej prawdy oraz jako ostrzeżenie dla ludzi na całym świecie.
The organizers behind this revelation and truth research are asking for your help promote this urgent and historic truth and as a